Dzień dobry, kochani. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, postanowiłam zaprosić Was do galerii, do atelier, które jest bliskie mojemu sercu. Już Wam o tym nieraz wspominałam. A ponieważ za 2 godziny mam pociąg i jadę hen daleko, postanowiłam jeszcze wykorzystać okazję i pokazać Wam, z czym zmagałam się jako stylistka przez miesiąc czasu. To była moja główna garderoba, z której korzystałam każdego dnia. I teraz chcę Wam pokazać, co dla mnie, dla osobistej stylistki jest ważne podczas moich podróży. Więc może zacznę od skórzanych elementów. To jest spódnica, którą uszyłam niegdyś w pracowni krawieckiej dla marki Fof by Nat. Jest to skóra lakierowana. I słuchajcie, jest to rzecz, która zawsze świetnie się prezentuje. Bardzo lubię nosić tą spódnicę z dodatkiem na przykład wełnianego swetra, który Wam pokażę. To jest tak jak w przypadku cekinów. Skórzane elementy lubią, kiedy rzeczywiście troszeczkę je wyciszamy, więc to jest pulower, który, że tak powiem, towarzyszył mi bardzo, bardzo często podczas moich wojaży i bardzo często dopełniałam go właśnie tą skórzaną spódnicą. I ja uważam, że w ogóle elementy skórzane warto mieć w swojej szafie, ponieważ one, słuchajcie, ubierają. Kolejny przykład to są skórzane ołówkowe spodnie. Też świetnie wyglądają w towarzystwie na przykład marynarki, którą mam gdzieś na sobie. I to też naprawdę, słuchajcie, jeżeli wybieracie się w podróż i potrzebujecie mieć rzeczy, które mogą sprawdzić się zarówno na dzień, ale też na wieczór, na spotkania biznesowe, czy też spotkania towarzyskie, to taki skórzany element, wydaje mi się, że w szafie jest jak pieprz w rosole. Ja ostatnio mówiłam o cekinach i dzisiaj specjalnie chciałam Wam pokazać też wariant, którego nie pokazałam wcześniej w filmie, z marynarką. Ale uwaga, marynarka, na marynarkę założyłam jeszcze kamizelkę, pokażę Wam. To był taki mój impuls, bardzo, bardzo spontaniczny. Jest to klasyczna marynarka marki Akris i bardzo ją lubię, ma świetną jakość i zobaczcie, można również nosić ją na żakiet, na marynarkę i wtedy uzyskać taką ciekawą warstwowość stylizacji. Więc no właśnie, marynarka to też jest mój taki pieprz w rosole.
Tutaj mam marynarkę w kolorze ciemnogranatowym, ponieważ ja kocham takie troszeczkę paryskie zestawienia, granat z czernią. I to jest taka męska marynarka Lanvin, która również dopełniała moje stylizacje. I jest to element niezawodny. Jeżeli wybieracie się w podróże, ja w ogóle uważam, że marynarka potrafi w mig zmienić oblicze naszych stylizacji. No i tu również mówimy w kontekście biznesowym, w kontekście towarzyskim i kocham absolutnie marynarki łączyć na sportowo, nosić je ze sportowym obuwiem, czy też na przykład z obcasami. Kolejna sprawa, no to myślę, że ja jestem jeansowa, może nie tyle jeansowa, ale bardzo mocno lewisowa. I tutaj ze mną taka para jeansów klasycznych, również do marynarki, do świetnego t-shirta. To jest mój must have i to jest coś, co zawsze się sprawdza, ponieważ tak naprawdę w kompozycji z prostym t-shirtem, ja mam taki troszeczkę wydłużony t-shirt z wydłużoną linią, nawet wpuszczoną do środka, w towarzystwie na przykład jakiegoś paska skórzanego i oczywiście uwaga, uwaga, i tutaj poproszę kamerę, żeby pokazała moje, no myślę, że takie akcesoria, bez których się nie ruszam i myślę, że to są akcesoria, które totalnie komponują look. W większości, jak widzicie, jest to biżuteria autorska Klary Kostrzewskiej i są to rzeczy, które bardzo, bardzo mocno podkreślają, zmieniają oblicze stylizacji, więc zawsze włożę je w takim pudełeczku i jest to mój must have w walizce, kiedy gdziekolwiek wyjeżdżam. Oczywiście perfumy, moje też takie jedne z ulubionych w zasadzie w tym sezonie i no to są takie rzeczy, które są troszeczkę tak jak druga skóra, ale absolutnym akcesorium, bez którego nie wyobrażam sobie podróży, są po prostu okulary słoneczne i okulary noszę tak naprawdę 12 miesięcy w roku, ponieważ te okulary mogą towarzyszyć nam zawsze. Tutaj troszeczkę zaszczepiła mnie tą ideą moja mama, która właśnie jest straszną okularnicą i ja troszeczkę tak w jej ślady poszłam i zobaczcie, no, dodaje to rzeczywiście fajnego wyrazu stylizacją, czyli tutaj znowu mowa, znowu sięgamy do akcesoriów, które potrafią totalnie zmienić oblicze naszych stylizacji, ale ja jeszcze chciałam pokazać Wam coś, co jest moim absolutnym hitem. Zresztą o kożuchach troszeczkę mówiłam ostatnio. I to jest kożuch vintage. Ja zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. I to jest też, słuchajcie, taka rzecz, która też po pierwsze jest bardzo ciepła, po drugie rzeczywiście jest ciężka. To jest jedyny jakby minus tego kożucha.
Ale chcę powiedzieć, że to też dodaje takiego modowego sznytu i to jest takie balansowanie pomiędzy tym, co jest vintage, bo tutaj mamy też przeskalowane ramiona, i pomiędzy tym, co jest bardzo współczesne i bardzo klasyczne. Kolejny kożuch. Tak, jeżeli mowa o kożuchach, to chętnie, chętnie pokażę Wam kożuch mojego autorstwa dla marki The Room Berlin. No i kochani, ponieważ mieliśmy chwilową awarię techniczną, po prostu zabrakło miejsca w moim telefonie, więc jeszcze raz powrócę do kożucha. Ten kożuch, no mam do niego ogromną sentyment z racji tego, że jest to moje pierwsze dziecko, jakby stworzone przeze mnie, z mojej wizji dla marki The Room Berlin, konceptu, który tworzę, który rozwijam. I z założenia jest to marka, która po prostu będzie jakby oparta na modzie zrównoważonej i na transformacji rzeczy premium lub rzeczy, które właśnie mają ducha historii. I to jest właśnie taki kożuch, który przetransformowałam. I jest to rzecz rzeczywiście, powiem Wam, moja ulubiona. Zdecydowałam się, że zostawię ten kożuch jako prototyp. Jest on stworzony tak naprawdę z dwóch kurtek, czyli z kożucha oraz takiej jeansowej kurtki kultowej marki Reveals. Za jakby uszycie, słuchajcie, samego kożucha zajęło aż 2 tygodnie. To była koronkowa praca, koronkowa robota i to też jest taka rzecz, która po prostu ubiera. Więc myślę, że my mamy w szafie takie rzeczy, które, słuchajcie, ubierają i które właśnie warto wprowadzać do bazy, do klasycznej garderoby i podczas podróży one się też świetnie sprawdzą, ponieważ no, troszeczkę podbiją nam jak najbardziej stylizację. Powiedziałam już o akcesoriach, powiedziałam już o biżuterii. Oczywiście buty też są taką ciekawą, osobną jakby historią, osobnym rozdziałem, więc powiem Wam, że na jesień jest to jedna z moich ulubionych par. Bardzo charakterystyczna też przez wzgląd na to, że to jest skóra lakierowana i rzeczywiście są to buty, które są charakterystyczne, ale one też w połączeniu właśnie z klasycznym outfitem, czy też na przykład jeansami, marynarką, będą czymś wyróżniającym. I ja na te wyróżniki stawiam. Tak naprawdę, słuchajcie, z tej tylko bazy, ze spódnicy, ze spodni, z marynarki, z jeansów, można stworzyć wiele ciekawych outfitów. Jak będę miała czas, bo troszeczkę czas mnie goni, a przynajmniej goni mi pociąg, to postaram się chociaż przygotować jedną stylówkę, żebyście mieli jakikolwiek wgląd. To czyli idę do Room Berlin, przebieram się i pokazuję Wam się w stylizacji.
Et je pouvais doucement, doucement. Et je pouvais doucement, doucement.